Ciepło nie jest. Wiecie co? Miałem ogrzewanie na maksa. W nocy się zbudziłem gorąco, no to zmniejszyłem z przodu i z tyłu. Wstaję rano, zimno. Ciężko jest ustawić, jak jest taka temperatura, dobrą temperaturę. Wiatr wieje z tyłu, to i tak dobrze, nie? No. Minus 30. W Albercie odnotowano rekord minus 50, ale nieodczuwalna, prawdziwa, minus 50 gdzieś na północy. A w Edmonton minus 35 w piątek. Także tutaj minus 30 nie jest najgorzej, <laughs> ale mimo wszystko. No i co? Za 15 minut przegląd i jadę. Także śniadanie, kawa i standardowo. 8 godzin prosto na rozładunek. Może w Medicine Hat stanę po paliwo. Paliwa idzie jak bardzo dużo. Przeciętna 40 17. Dobra, ja przegląd i szybko skoczę do ubikacji. Podjadę na pompę. Jest zimno jak brrr. Ciekawe, czy tamten prys pojechał. Zaraz zobaczymy. Gdzieś tam stała. Podjadę na pompę, skoczę do ubikacji, umyję zęby i spadam. No jak przyjechał przede mną, to powinien ruszyć przede mną, ale różnie bywa. <laughs> Zobaczcie, jakie te kominy wszystkie kopcą. Tamten prys jeszcze stoi. Na banku zrobili na wtorek pozycję. <clears throat> Albo na środę. Poznaję po zderzaku. Dobra. Szybko kręci się przeglądzik, akurat 10 minut i wynocha. Powiem tylko tyle. Ciepło nie jest, nawet jak tak blisko podszedłem do... Tylko <laughs> poszedłem umyć zęby i z truck stopu do... Z trucka do truck stopu miałem dosłownie 10 metrów, nie? Jeszcze trochę oczyściłem te światła z tyłu, ale ciężko się je było oczyścić, bo są wszystkie zamarznięte. No jeszcze taki mały pył, bo tam jednak wczoraj przez śnieg się trochę jechało. Się malutki kożuch zrobił. No nic, jedziemy to rozładować. 6 plus 800 km, czyli 8 godzin. Będę na drugą po południu, 12 czasu lokalnego. Jak już zobaczę, jak będę dojeżdżał, to przed Calgary stanę sobie na ostatnią porcję rosołku.
Lecimy. Ile zegarek pokazuje? Minus 30. Tak jak było. Tutaj na tym jest więcej, bo jak stoi, to trochę go ten termometr, ten silnik dogrzewa, nie? O, zanim te łożyska teraz się złapią swojej temperatury, to trochę zajmie. I ciężko mu będzie ciągnąć. Ale spod kół idzie. Mroźny wschód słońca za nami jest minus 35. Kurczę, tak ładnie dym leciał, znaczy para leciała z tej lokomotywy. A może przestała forsować. Bo teraz zaczyna znowu i tak, ona dawkuje siły, nie? <laughs> Ale minus 35. Ale na szczęście wiatr się zmienił, już jest leci pcha mnie, nie? I paliwa zeszło, no 48 na 100 razem z rympoleniem całą noc, nie? <laughs> Więc będę musiał jeszcze zatankować Medicine Hat. Do celu mam 400 km. Jestem na czasie i tak jak mówiłem, nic się nie dzieje, ale bardzo często właśnie widzę na poboczu stoją traki i czasami samochody. Podejrzewam, że to może być właśnie związane z tym mrozem. Niektórym może zamarzać paliwo. Generalnie w Kanadzie większość trucków jest kupowanych tak, że są przystosowane do zimy. Mają podgrzewane, może nie baki paliwa, ale filtr paliwa i tak dalej, tam pewne miejsca, nie? No ale mimo wszystko, jak jest na przykład pełen filtr albo złej jakości paliwo, albo nie dodało się dodatków, to mogą się zdarzać różne rzeczy. No i też inne awarie, no to są ekstremalne warunki mimo wszystko. Truck musi być dobrze utrzymany. Jak na razie odpukać, nie narzekam. Defa też mi trochę zeszło, ale do Calgary starczy. Jak będzie w Medicine Hat, to zatankuję. Z reguły jedna pompa defa, czyli AdBlue, jest podgrzewana na truckstopach. Tak jest, zimowe poranki, mimo słoneczka 30, minus 34. Jutro już ma się trochę ocieplić do minus 15, więc powinno być lepiej. Zobaczymy, czy to Webasto mi odmarznie, czy nie, bo po wczorajszej próbie zadziałało. Podejrzewam, że paliwo zamarzło, nie? Bo tam jest taki malutki przewód, że zadziałało. Troszeczkę wypaliło to paliwo, co tam było chyba. Bo było ciepłe powietrze, nie? Dobra, nieważne.
Wjeżdżamy w Albertę. Jutro będzie troszeczkę cieplej. Dzisiaj zrobimy dostawę i może coś jeszcze mi powiedzą, co dalej. W takich warunkach jest ciut więcej ładunków, bo nie wszyscy są w stanie postawić się na załadunek. Nie no, spekuluję, nie wiem. Nie wiem, co będzie dalej. Ale jak już dają bonusy podwójnej obsadzie, ja się dziwię, dlaczego nam nie dają. Żeby przyjeżdżać tutaj, to znaczy, że jakiś interes się tutaj zaczął kręcić. Mają coraz więcej ładunków do... No bo nie wysyłaliby tutaj teamów, żeby im płacić, żeby jeszcze później czekali, nie? Także sądzę, że tym razem nie będzie długiego czekania w Calgary. Waga otwarta w Albercie na tej zimnicy. Kurczę, teraz na wyświetlaczu pokazuje minus 36. Masakra. Wszystko inaczej pracuje. Przypominają mi się czasy bordowego. Ale wtedy to było minus 46 chyba w północnym Ontario. W każdym razie ogrzewanie daje radę w traku. Ale ja już się przygotowałem do wyjścia tankowania, nie? Po dzisiejszym poranku a mi tyłek zmarzł nieźle. Zobaczcie tą parę z tych kominów. Masakra. Ja bardzo lubię ten widok, nie? Nie wiem, czy to fabryka, czy elektrownia. Zamrożone Medicine Hat. No dzisiaj to nie jest pogoda na rower. <laughs> Nie, to jakaś fabryka. A nie, może i elektrownia. Ciężko powiedzieć tak z daleka. Defa to raczej tutaj nie zatankuje. Będę musiał się ratować tego. Jedną tą butelkę kupię. A jak będzie, to może zatankuję. Może mają jedną pompę podgrzewaną, kto wie? To jest stosunkowo nowa stacja, to może zadbali o takie systemy. Zobaczymy. Nie powinienem się tankować do pełna, nie? No bo nie wiem, co będę ładował, ale w takich warunkach to nie ma co się zastanawiać. Trzeba mieć pełne baki.
Już 1/4 przy takiej temperaturze to jest mniejsza masa. Wiadomo, że tam jest odpływ i to paliwo ma jakąś temperaturę, ale lepiej, jak jest większa masa. A jak tam chłodnie. Wiadomo, że nie zaskoczę, ale czy ja się odpali. Też w dodatku dodałem do chłodni, nie? Dwie pompy działają. Nieźle, nieźle. Mam odpowiedź. Moja chłodnia się właśnie odpaliła. I ten, widać na jego traku cień. Pary. Dobrze. Widzę, że leje defa, czyli pompa działa z defem. Dobrze. Zrobiłem sobie kod i dolewam już w dodatku do paliwa, nie? Kod mam, żeby klawiatura działała. Ona jak jest taki mróz, to ten. No powiem wam, że nie jest ciepło. <laughs> Paruje. Ale damy radę. No podjedź pan dalej, tak żeś stanął, no. Kurde, mają tyle miejsca, ale wyobraźni to dużo mniej. Powiem wam, że chciałem tylko zrobić zdjęcie telefonem. <laughs> Ręka kostnieje w ciągu dosłownie 15-20 sekund i telefon już nie reaguje na dotyk. Korek od defa mi trochę przymarzł. Musiałem go ruszyć tym delikatnie młotkiem, żeby nie uszkodzić. Poszedł od razu. Dobra, paliwo jest. Zaraz defa zalejemy i będzie spoko. Mam nadzieję, że ten def tu działa. Ale nie było, że nie działa. Tamten widział, że lał. To powinno działać. Nie działa. Pistolet zepsuty. Dobra. Dobra. W środku nawet nie mają defa w pojemnikach, ale kierowca mi powiedział, że niedaleko stąd jest dealer Internationala i tam mają. To kupię. I mówi, że są tanie, po 14 dolarów. Kupię dwa zbiorniki, no bo mam połowę, ale jak tak będzie się rympoliło w nocy do jutra, on włącza ten clean idle mode czy coś tam i więcej ciągnie, nie? Defa też. Kurczę, w Winnipegu miałem 3/4. Dobra.
Pojadę, nie szkodzi, trzeba się zabezpieczać. W Calgary też pewnie będzie ten problem, więc jadę tam kupić i spadam. No i tutaj o, holowanko, odpalanko. <laughs> Pewnie niektórzy pozostawiali ten. Niektórzy pozostawiali traki na weekend albo na parę dni i nie odpali, no. Czasami są tak zamarznięte, że trzeba do środka je wziąć. Ja już wiem, co robię. Po rozładunku mam zrzucić naczepę w Red Deer, tak myślałem. No i będę musiał ją umyć, wysuszyć. I mówi, wrzuć tego conditionera, to ja mówię, już dawno wlałem. Naczepa jest na pełno i jadę do Ohio. Spoko. Mam dzisiaj ją zrzucić, a zaraz środę, czyli wykręci mi się 306. Spoko. Kurde, nieźle. To jest masakra. Tak mu się zepsuł, że tak stanął? Powietrze mogło mu zejść. A. Dzisiaj góry skaliste zlewają się z krajobrazem, bo wszędzie jest biało, ale widać szczyty. No niestety, tym razem ominą mnie. Chociaż jeszcze nie wiem, bo na razie jeszcze mi nie przysłali żadnych informacji. Ja muszę mi przysłać jakąś informację, żebym mógł zrobić check-in, jak będę zrzucał tą naczepę, nie? Dobra, zadzwonię do nich z rozładunku. A będę tam za godzinę. Aj, teraz pięknie góry widać. No, już jest minus 16, także temperatura nagle zaczęła wzrastać. Może to Webasto w końcu odtaje. Jak będę mył naczepę, to się spytam ich, czy mogą też mi troszeczkę ją pod spodem umyć, nie? Jeszcze zadzwonię do firmy. Się spytam, czy mogę, no ale mogę, nie mogę, bo to będzie jednak człowiek przeciążony, nie? Ja jestem godzinę 20 przed awizacją, nie szkodzi. Prawdopodobnie wezmę pod rampę. Już tu parę dostaw robiłem. Jesteśmy, wpuścili. Idziemy na receiving i zjem, bo jestem głodny jak wilk. Mega głodny. Tak, wtedy drzwi numer... Znaczy ja nie wiem, czy wtedy były 61, ale teraz mam 61, to jest na samym końcu. No i tam widać, że to jest wyższy gmach. I tam mają zamrażarkę przemysłową. Od razu drzwi, tak mówiłem. Nie otwierać drzwi, tylko cofnąć się. Oni sobie otworzą z środka. <laughs> A tamtego śniegu jest nawalonego, proszę Państwa. Wyczyszczę im trochę. Obok tego białego.
Wyczyszczę trochę i zobaczę, czy plomba jest cała. No i pięknie. Wyczyściłem, tak żeby mogli klamki dojść do klamki. I sprawdziłem plombę. Plomba przeżyła <laughs> ten śnieg. Yes, hello. Do you have a trip manifest for me? Apparently from Red Deer, going to Ohio. That's what Chris Marshall told me at 11 today, but I don't know if it changed or not. Rafal. Yeah, I'm just the yeah. So I'm delivering now. Yeah, sure, thank you. Bye bye. Może się jeszcze zmieni. Czwarta po południu się jeszcze nie wzięli. Ścieram sobie ser do zapiekanek, bo ja ten ser kupuję go niestarty, bo no, jest taniej, jest go więcej, ale ja go lubię wcinać na surowo i mówię zetrę, bo zjem go znowu całego i będę musiał dokupywać, nie? Ja uwielbiam ser. Uwielbiam ser. A była przecena. W Quebecu często są przeceny na ser. Także, o, czerwone światło. A Prince milczy, także coś tam się pierze, że może coś innego dostanę, nie? Niż to mięso. Przecież to rybka. Do środy się zresetuje. A ja mu nawet nie mówiłem, ale tego resetu tak naprawdę nie potrzebuję, bo mogę jechać na recapie. Pewnie rozładunek będzie w poniedziałek wieczorem, bo to mój kumpel robił ten ładunek nieraz. W Ohio, Salem, gdzieś tam pod Cleveland. To bym we wtorek był w domu, nie? No ale jak mają coś innego w planie, to why not? Może jakieś Kalifornię? <laughs> Zdjęli, bo jest zielone światło. Teraz tylko trzeba czekać na papiery. Ale już nie ma takiego mrozu kąsającego, nie? Ja coś czuję, że zaraz będzie tylko truck stop w Calgary i koniec. Yeah, so he told me to go drop it at Red Deer and he told me to call you back so you can send me the info, because I cannot drop the trailer without the info. Exactly. <laughs> Go ahead. Ohio, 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 Salem, Ohio. I don't know if you got one more than one, but I'm going to Ohio. That's what he said. Sure, thanks, bye.
Zagubieni. Jak zwykle. Miałem zajechać na Flying J'a, bo jakiś kierowca coś tego, ale w końcu nie wiem, o co chodzi. Znaczy wiem, bo ja myślałem, że trzeba go wyciągnąć, a okazuje się, że on tam ten... Chłodnia mu nie odpala, ale zadzwonili, że już kogoś tam załatwili, nie? I im się chłodnia popsuła i też ten... Truck chyba był na serwisie, nie wiem, co to za historia. Ja zajadę na Flying J'a zatankować chłodnię, mimo tego, że ona tam dużo nie spaliła, co ona tam zaskoczyła? Z 5 razy w ciągu 3 dni. Ale jest na 3/4, a ta strzałka jest niedokładna, a półochrony to może nie przejść, nie? Żałuję, że ci jak tankowałem trucka nie zalałem, nie? No jak będzie def, to też spróbuję zalać defa. A jak nie, no to mam nadzieję, że na stacji będą mieli w bańkach, nie? No i prawdopodobnie na tego Flyinga wrócę samym kuniem, jak już zrzucę naczepę. Najpierw muszę zatankować paliwo, jechać na myjkę, wymyć. Mam nadzieję, że nie będzie kolejki, ale to nie powinno. I zrzucę naczepę i wtedy mam wolne. Co najmniej do jutra wieczorem. No jest Prince, ale już podczepiony. Chłodnia na chodzie. Pewnie już się dogadali. O, tu nawet drugi Prince jest. U, Festiwal Prince. Tamto to chyba podwójna obsada. Trzeci Prince. <laughs> To tutaj ciekawie jest. Dobra. Zajadę się, zatankuję i wracam. Transwest tutaj też jest, czyli Transwest też łyka te ładunki. Defa na pompach nie mieli, ale mieli w środku. 55 dolarów za 2D. Żałuję, że nie zatankowałem w Winnipegu, no ale co? Szef musi zapłacić. A ten... No muszę kupić, bo ten... A normalnie to 70 litrów będzie za jakieś 4 dychy, a tutaj nie wiem, ile to jest litrów. 40 chyba, nieważne. To jest kradzież w biały dzień. Dobra. Jadę umyć naczepę i że odpaliłem, żeby była ciepła na myjce. I jadę ją zrzucić. Temperatura znowu zaczęła spadać. Teraz trzeba powolutku, bo tu jest ślisko. Bardzo ślisko i tu jest gdzieś tam jest myjka. No, przede mną krowiarz wjeżdża, tak się mówi.
No to będziemy następni. Nie, tutaj mają parę tych, to zobaczymy, którą mnie weźmie. Mówi, że nie może mi zrobić, bo ma roboty, jest sama, jeszcze jakieś inne naczepy. Ja mówię, ty no ale ja potrzebuję i płacę, nie? Okej, stań tutaj, mówię, już ci włączyłem chłodnię, żeby się grzała, bo wiem, że jest zimno i mówię, że dzisiaj kasują ciut więcej, bo <laughs> jest zimno. Ja mówię, ta naczepa nie jest tak brudna, ja muszę trzeba ją umyć i już, no. Dobra, bo tego. Pogadał, pogadał, pojęczał, aż w końcu <laughs> powiedział, dawaj na dwójkę i to od razu, nie?
On parlait, là, la presse parlait carrément d'un rêve interactif.
Mówi, zostaw, nie schodzi. Ja mówię, ja wiem, ja wiem. No. Tutaj jest ten. <coughs> To, co było w tych naczepach z krowami. To jest siano czy coś. To no, nie tylko. Gówna ich też nie. Oni to zbierają i wywożą. Ja mu powiedziałem, że ta naczepa nie jest taka brudna, tylko podłogę wymyć, żeby się nie doczepili i już. Kręcił nosem, kręcił, ale mówię, dobra. W sumie tylko 8 godzin jazdy, ale dzień będzie długi. Jakby nie było. Jeszcze ładnie mi wyczyści drzwi i git. Dobra, naczepa umyta. Teraz ostatnia czynność dnia to zrzucić ją u klienta. Zobaczymy, czy każe mi wyłączyć, czy nie. No powiem, że dopiero co umyłem. W sumie jak to zamarznie, to oni odpalą na 28 i to też trochę odstaje. No nie wiem, spytam się ochrony. Trochę tak szkoda, bo jak tutaj się zrzucało naczepę, to znaczy jak ja zrzucałem naczepę dwa razy, to zawsze się jechało do Kalifornii. No cóż, no, może być i Ohio, coś innego, ale takie, że tak powiem, flaki z olejem. Jeszcze z Ohio pewnie do Filadelfii, do portu, albo gdzieś tam na wschodnie wybrzeże, oby nie, ale z nimi to nigdy nie wiadomo. Gdzie to było, że mnie przegapił, bo tu dawno nie byłem.
Się pozmieniało, czy nie? Pamiętam, że tak już za zakrętem było. A, tam jest ubojnia. I po lewej stronie plac. Za torami, czy nie? Nie było torów. A jest dobrze, tak było jest. Tak, to jest ubojnia. A tu się wjeżdża i zostawia naczepę. Tam prędzej już jeden chyba jest, bierze naczepę. A, teraz się przypominam. A i wszystko wiem, to nie miałem się co martwić, bo oni kazali zostawić naczepy włączone ze względu właśnie na tą zimę. Mówi, że mają bardzo dużo pustych i nie mogą ich odpalić. I mówi, zostaw jak najwyżej się da. I zostaw start stop, nie? No tak zrobiłem, 80 dałem i ona zanim ją jutro się wezmą, załadują, to ona wyschnie. A jak nawet nie wyschnie, to po prostu nie będzie zamarznięta, bo to o to się martwiłem, nie? Także wszystko wiem. Zrzucam naczepy, podałem numer pick-upu i jelo! Jadę na truck stop i idę spać. I proszę, zakotwiczyłem się na truck stopie. Przy samym truck stopie nie mam naczepy, więc nie zajmuję miejsca dla trucków. I odpoczywam.